I szukam swojej mamy. Po lodzie idę, wołam już, bo szukam swojej mamy. Mama, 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 jestem już, ty i ja. Powiedz mi, gdzie byłaś? W oceanie. A to dla ciebie ryba. Dziękuję. Wiem, jestem małym i szukam swojej chaty.
Dalej, da?
Szukam swojego taty. Tata, tata, ta, jesteś tu, ty i ja. Powiedz mi, gdzie byłeś? W oceanie. A to dla ciebie ryba. Dziękuję. Lem jestem małym i szukam, nurkuję w oceanie. Pewność siebie to praca nie da, oni piszą, że ja mam to fart, za nami hejtu tyle fart, nie mogę więcej już dać siebie, wiem, że najlepiej na to mnie stać, tak, jak gwiazda na niebie, gwiazda na niebie, świecę jak drogowskazy. Kiedyś przebrana za Miley, gramy trasy i nic mnie nie martwi. Mam życie jak Barbie, miłość jak z bajki, za plecami ludzie do walki, do walki. Myśl szaleją jak poczta mailowa, wrzucam content jak słowa z ust. Nie patrzę wstecz, patrzę w dół, no bo na szczycie jestem już. Chodzę od rana, od rana, w uśmiechu ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to bym wiara, choć taka sama, mam nowy look. Chodzę od rana, od rana, w uśmiechu ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to bym wiara. Dzisiaj nie czuję się sama, pod stopami mam cały świat, żyję jak Hannah Montana, pas, pasy i przyjaciół i dobry vibe. Teraz wybudzę się z rana, dzwoni telefon, bo dumna jest mama, czekam aż znajdę swój balans, jestem dżęziara i będę to miała. Mimo że czasem było mi ciężko, nie patrzę na te dni, te sytuacje zostaną gdzieś ze mną, na dobre wyszły mi. Lubię te chwile, gdy rosną, rośnie mi tętno, razem dżęziary trzymamy to tętno. Chodzę od rana, od rana, w uśmiechu ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to dżęziara, choć taka sama, to mam nowy look. Chodzę od rana, od rana, w uśmiechu ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to dżęziara, choć taka sama, mam nowy look. No już.
Pięknie. Haker, jak oceniasz?
Co?
Miał... Albo seta możecie mi dać.
A zaszczekaj grzecznie.
Co?
Zaszczekaj grzecznie.
Za co mam zaszczekać?
Za seta.
A, okej. To, no to, no to, jak ty masz, no to dasz mi, dasz mi te rzeczy?
Tak.
No to jak, jaki ty masz nick?
Gdzie? Dwa noże.
Jak?
Dwa noże.
Co?
Dwa noże.
Dwa noże?
No. Bo za, jak zabijaka taki.
No, no to chodź się spotkamy gdzieś na spawnie, bo ja nie wiem, jak to napisać.
Dobra.
Tepaj do sister, ja ci dam.
Co?
Tepnij do sister.
Przecież ta baza, to jest baza, to jest kurwa kuboid.
Jeszcze dalej, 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 jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ale on nie wyjdzie, on jest durny, no.
Wyjdzie. Ja pierdolę. <laughs> Jaki nie jest?
cztery trzy?
Ta.